Ogólnie po tytule możecie nie kojarzyć faktów, o co chodzi. Już wszystko tłumaczę. Ogólnie obecnie jak to nagrywam jest sezon drugi rozdziału czwartego w Fortnite. Ten film powstał pod koniec całego rozdziału trzeciego w Fortnite, czyli pod koniec czwartego sezonu rozdziału trzeciego. Nagrywałem to dosłownie niecałą dobę przed oficjalnym skończeniem sezonu. I tak jak na przykład film z eventu był spóźniony o jakieś, nie pamiętam dokładnie, 3 dni, ten film jest spóźniony o kilka miesięcy. Łącznie to wyjdzie około pół roku. No jakby trochę czasu to jest. Ale wytłumaczę Wam zasady, których będę przestrzegał w tym challenge'u. Jak sama nazwa wskazuje, Herold Challenge, będę grał skinem Herold. Polega to na tym, że muszę zabić bossa Herold, przy okazji używając jedynie karabinu Evochrom i strzelby Evochrom. Dodatkowo muszę zdobyć karabin Evochrom od Herold, a także bić mityczną strzelbę Evochrom. I tak ogólnie mogę używać tylko broni Evochrom, a także miotacza wybuchowego glutu, znanego też jako Gugan. Żeby nie było zbyt łatwo, jedyne środki transportu, jakich mogę używać w tym challenge'u, to chromowane zwierzęta oraz chromowane auta. Także nie jest to specjalne utrudnienie, ale najpierw muszę zdobyć wystarczającą ilość chromu. A i zapomniałbym jeszcze wspomnieć, że w warunkach tego challenge'u jest polecieć na miejscówkę z Herold, w sensie wylądować prosto na niej, nie gdzieś obok, nie gdzieś na drugim końcu mapy, tylko konkretnie w tym miejscu. A najbardziej oczywistym warunkiem tego challenge'u jest wygranie gry. Ułatwienie też jest takie, że do zabicia Herold mogłem użyć snajperki, ale z tego co pamiętam, chyba w końcu z niego nie skorzystałem. Ale nie jestem pewny, żeby się dowiedzieć, oglądajcie ten odcinek od początku do samego końca. A i też jakbym głos miał inny, to jakby pamiętajcie, to było pół roku temu, nie?
Dobra, to po wyjaśnieniu zasad chyba jasne jakby gdzie lecimy. Jeśli chodzi o zasady i ogólnie też o punkt, w którym jakby nie mogę dosiadać zwierząt, jeśli nie są chromowane, albo nie mogę pojazdów używać, jeśli nie są chromowane, to akurat z tym sobie poradzę, bo ostatnio używam praktycznie tylko Octane'a, a zawsze go chromuję. O kurde. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Dobra. Dobra. Także mogę <clears throat> używać tylko jakby chromowych broni. Najlepiej, żebym rozwalił Herold. Próba numer 2, bo poprzednia to było miejsce trzecie, ale mi się niestety nie nagrało. I oczywiście karabin. Ja bym wolał pompę na przykład. Albo Gugana. Gugana też mogę używać. Mogę używać wszystkich chromowych broni.
I ewentualnie snajperki, żeby rozwalić Herold. To jest takie ułatwienie małe. W sumie nie wiem, czy małe. Ułatwienie. Muszę otworzyć wszystko, żeby mieć amunicję, leczenie. Dobra, oberwałem trochę. No, super. I mi wilki zniszczyły schody. Aha! Herold, Herold, Herold. Ja w teorii chciałem ją wkurzyć, ale żeby aż tak? Okej. Mam kraka już. No to nie idzie za dobrze. Już pierwsza strefa zaczyna jakby iść, a ja jej nawet połowy HP nie rozwaliłem. Czy mi się wydaje, czy jakby jak już mają te bossy kraka, to jakby white im szybciej spada. W sensie jak im cała osłona zejdzie. Chyba już to właściwie HP jakby schodzi szybciej. Ojoj, nie! Zaraz mnie zlikwiduje. Ona mnie zaraz zlikwiduje. Dobra, powinienem już... Dobra. Rozwalona. Będę mgiełkę ona w ogóle zrobi. To bardzo przydatne. Jakiś gość na wilku drażni się z gościem na Octane albo na odwrót. Chyba wolę w tym nie uczestniczyć. Tam jest mój ratunek. To się może nie do końca, bo to nie jest pomoc na moje wszystkie problemy. Ale to już jest! Ojoj! Co to było? Co to było? Po co ogólnie wchodzę do sejfu? Żeby zdobyć amunicję. Głównie to amunicję do pompy.
Ale jak widać, nie wyszło to za dobrze. Dobra, ale jeśli zdobędę jakiegoś fraga, na przykład na tym gościu, który idzie właśnie do launchpada, to mogę zdobyć amunicję. Czysto teoretycznie mogę zdobyć amunicję. I co, sytuacja się poprawiła? Zobaczmy. Nieznacznie, ale się poprawiła. W domu ktoś jest. Ta miałczacha z koronką też ma auto. Nie wiem w sumie, czy gonić po tą koronę, czy nie. Na pewno gonić. Czy po koronę, to nie wiem. Ja w ogóle mam wszystko wyładowane. Muszę przeładować amunicję. Dobra, szybko załatwiony. Ale ten karabin Herold jest mega OP. Spami jak nic, co dotąd znałem w Fortnite. Ciekawe, czy ta miałczacha zrobi z tej koronki chociaż użytek. Te Octane są normalnie pojazdy jakiegoś Spidermana. Poza tym... Aha, wróciłem do punktu wyjścia. Ej, czekaj. To jest ona. To jest ona. To jest ta miałczacha. Kurczę. Aha, ty też kręcisz jakoś buildy. Nie wiem, czy wiesz, ale ten samochód też potrafi skakać. Wybacz, ale niestety nie zrobisz użytku ze swojej koronki. Przykro mi, albo i nie. Ale jesteś na hita. Aha, dobra. Myślałem, że... Ej, ale w sumie była na hita. Ale to jest taka zła wróżba. Przecież ja teraz nie wygram, jak mam koronę. Ja z koroną nigdy nie wygrywam. W sensie, w tym sezonie miałem szczęście na starcie. Jakieś 13 czy 14 koronek, ale następnej nie zdobędę w tym sezonie już na pewno. Poza tym to by było niemożliwe, żeby Ten challenge się za drugim razem udał. Kiedy próbowałem na przykład Darth Vader Challenge, to mi nie wychodziło, chociaż w sumie wtedy to miałem tylko ten jakiś słaby blaster oraz miecz świetlny. A teraz to w sumie mam realne bronie. Najgorsza strefa po prostu. No Octane'a to będzie najgorsza strefa. A ja lubię Octane'a. Octane daje mi bezpieczeństwo, dopóki ktoś go nie zniszczy. Czy ktoś tu kampi w krzakach? Nie. Ktoś do mnie strzela? A, strzela, strzela, strzela. No, co ty robisz? Co ty robisz? Zemsta chromu cię dosięgła. Jeśli ktoś tu będzie w tych krzakach, to ja po prostu... Dobra. A nie, te krzaki są w ogóle... Dobra. Aha! Tam ktoś się ulokował, widzę. O nie! Co ja robię, co ja robię? Kurczę, on po prostu leci na mnie. Nie, dobra, nie leci na mnie? Leci na mnie. Dwóch typów jest. To jest inny typ, ale też buildy kręci. Top 3! Aha, tamten typek znowu próbuje coś tam ugrać na górze. No ja może nie będę przeszkadzał temu, co się tutaj swoją kolumnę zbudował. Kolumna typiarza. Jeden może drugiego podwalić, ale drugi może pierwszemu sprzedać snajpę w głowę. Ale drugi musi zaraz iść do strefy. Ciekawy zwrot akcji! Dobra. A to nie jest ciekawy zwrot akcji akurat. Nie! Dobra. Dobra, gościu. Nie.
Gościu, weź daj mi fory, ja mam tu challenge do wykonania, rozumiesz? Poza tym ja nie jestem takim spocuchem jak ty. Umiem budować, ale nie jestem spocuchem, daj spokój. Nie, nie. Gościu, wiercę ci tutaj dziurę. Nie, nie. Nie, nie. Nie. Co to jest za walka? Nie. Tak! Co jest? Za drugim razem challenge wykonany i jeszcze koronowane zwycięstwo. Dobra, nie będę mu tak tańczył chamsko, tylko mu pokażę koronkę. Liczba koronowanych z królewskich zwycięstw 15. Jeden dzień przed końcem sezonu. Uuu. Szczerze, ja w ogóle nie wierzę, że mi się to uda. To jest po prostu powtórka do zapisania. Ja tak teraz kręciłem buildy jak nigdy. Jeśli mnie ogląda jakiś gracz Fortnite'a, który dobrze gra, chociaż w to wątpię, mój kanał dopiero się rozwija, ale jeśli mnie taki gracz obecnie ogląda, to no po prostu nie wiem, no może, drogi graczu, możesz mnie wyśmiać, ale ja po prostu mnie teraz tak waliło serce, ja teraz tyle tych buildów zrobiłem, te daszki kręciłem. On sam się w ogóle podwalił. Wow. Ogólnie po tym, co teraz zrobiłem, ja się nie czuję właśnie jakby, nawet jakbym miał się wczuwać w tą postać, nie czuję się tak, tylko czuję się tak po prostu, tak mocarnie. No, ale widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To w ogóle macie to odliczanie. I jak widzicie, to zostało dosłownie półtorej dnia od momentu, kiedy to nagrywam. Tak konkretnie to półtorej dnia, jakieś 43 minuty. No, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się w następnym odcinku.